Niech Pan obdarzy Was pokojem. Piątek trzeciego tygodnia okresu zwykłego i wspomnienie świętych biskupów Tymoteusza i Tytusa. Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Ciekawe, że powiedział to Pan Jezus 2000 lat temu, nie teraz, kiedy widzimy w Polsce w sposób szczególny kryzys powołań, kiedy seminaria pustoszeją, zarówno diecezjalne, jak i zakonne, kiedy wszystkie zakony męskie, żeńskie, czynne, kontemplacyjne w jakiś sposób borykają się z tą niską liczbą kandydatów. Te słowa są wypowiadane 2000 lat temu i zawsze będzie tak, że jest dużo roboty, dużo pracy, mało robotników. Ale to nas zachęca i mobilizuje z jednej strony do modlitwy, do tego, żeby prosić Pana Boga, z drugiej strony do tego, żeby zawsze działać, żeby się nie zniechęcać, żeby nie marudzić i narzekać na te czasy, że są gorsze, bo kiedyś były lepsze. Te słowa wypowiada Pan Jezus w momencie, kiedy ma 12 uczniów, kiedy ma tych 72 i jeszcze mało kto na świecie o nim słyszał. Więc cały świat stoi otworem, a tu jest tylko garstka ewangelizatorów i apostołów. Ale Jezus jest dobrej nadziei, jest dobrej myśli, bo przecież to wszystko dopiero się zaczyna. My jesteśmy zaproszeni do tego, żeby się modlić i pomagać innym w odkrywaniu głosu Bożego powołania, bo to jest najważniejsze. Niektórzy mówią, że nie tyle jest kryzys powołań, że właśnie Pan Bóg nie powołuje, ale możliwe, że ci, których powołuje, nie do końca słyszą. I może to jest nasze zadanie, pomagać im odkrywać głos Boży. Tak jak starszy kapłan Heli pomógł odkryć głos Boży Samuelowi, żeby on słyszał, on się umacniał, a potem to Słowo Boże przekazywał Izraelowi. Dzisiaj otrzymujemy też odpowiedź na to wezwanie. No, żniwo jest wielkie, robotników mało, Pan Jezus ma 12 apostołów, później 72. Potem do tego grona apostołów, wielkich apostołów dołącza święty Paweł, o którym słyszeliśmy wczoraj, poznawaliśmy, przypominaliśmy sobie jego nawrócenie. I to nawrócenie też procentuje, bo Paweł potem ma swoich naśladowców. Są nimi właśnie ci wspomniani dzisiaj święci Tytus i Tymoteusz. Ci, którzy słuchają Pawła, dzięki niemu się nawracają, potem idą za nim, razem z nim głoszą, a w pewnym momencie gdzieś zostają w jakimś konkretnym miejscu, aby tam prowadzić i umacniać Kościół.
Więc widzimy, że to żniwo może i wielkie, ale co chwila pojawiają się robotnicy i to dobrzy robotnicy jak Paweł, jak Tytus, jak Tymoteusz, święci robotnicy. I dzisiaj otrzymujemy trochę też pewną instrukcję działania. Co to znaczy być apostołem, ewangelizatorem? Bo choć są ci szczególni, byśmy powiedzieli strukturalni apostołowie czy ewangelizatorzy, to każdy z nas na mocy chrztu jest zaproszony, ba, jest wezwany do tego, żeby również i głosić. Dziś mówi Chrystus: oto posyłam was jak owce między wilki. No, to jest ta pierwsza świadomość, jak owce między wilki. Nie jak wilki między wilki, czy jak wilk między owce, ale my jesteśmy jak owce między wilkami. Może się wydawać, że bezbronni, bo ani kłów, ani pazurów, ani innej jakiejś broni ze sobą nie mamy. Ale siłą owcy jest pasterz. Ten, który idzie z nami, ten, który najpierw prowadzi nas na te zielone pastwiska i na te życiodajne źródła, czyli jest tym, który nas karmi tym, co właściwe i tym, co odpowiednie. Najpierw dba o nas, po to, żebyśmy my zadbani mogli, uposażeni w to wszystko, co On nam dał, iść i ewangelizować. Przy nas jest pasterz i On jest naszą obroną. Ten, który wie, co to cierpienie i przez nie przeszedł, ten, który wie, co to śmierć i przez nią przeszedł, dziś staje przed nami jako zmartwychwstały i mówi: śmierć jest pokonana, grzech jest pokonany. Owszem, doświadczamy tutaj również i śmierci, doświadczamy tutaj zła, ale my wiemy, że jesteśmy po stronie zwycięzcy. Dlatego możemy iść jak owce między wilki i iść bez lęku i bez strachu, bo przy nas jest nasz pasterz, a zarazem baranek zabity, a jednak żyjący. I dalej mówi Chrystus: gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Co ciekawe, dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas, żebyśmy poszli do jakiegoś konkretnego domu. Może to jest właśnie dzisiaj Ewangelia dla nas i pewne wskazanie do konkretnego domu i konkretnego człowieka. No, wcześniej Pan Jezus mówi: nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. To tak jakby nie chciał, żebyśmy się zatrzymywali, rozdrabniali, opowiadali, gdzie idziemy, co będziemy robić, jakie mamy plany, jakie są nasze wizje apostolskie i duszpasterskie. Dzisiaj pomyśleć sobie, że jest jakiś dom, który potrzebuje pokoju, bo w nim tego pokoju nie ma. Może nie ma pojednania, nie ma przebaczenia, nie ma Boga, może są jakieś właśnie spory, kłótnie, może nawet między nami a tym domownikiem. A jeśli nie ma takich naszych osobistych, to możliwe, że dowiedzieliśmy się, że jest ktoś potrzebujący dobrej nowiny, potrzebujący nadziei, potrzebujący człowieka, który do niego przyjdzie. Dzisiaj może to jest to słowo, które do jakiegoś jednego konkretnego domu nas skieruje, żebyśmy powiedzieli: przybliżyło się do was, przybliżyło się do ciebie Królestwo Boże. Niech to słowo dzisiaj zachęca nas do modlitwy, ale jednocześnie zaprasza nas do działania.
Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.